Wyobraźcie sobie świat stworzony specjalnie dla was, idealny raj, w którym każda potrzeba jest natychmiast zaspokajana. Jest nieskończony zapas pysznego jedzenia, czysta woda płynie swobodnie, a wasz dom to bezpieczna, klimatyzowana oaza, całkowicie wolna od drapieżników i chorób. Macie wszystko, czego moglibyście fizycznie zapragnąć. To nie jest początek powieści science fiction. To była rzeczywistość społeczności myszy w przełomowym i głęboko niepokojącym eksperymencie przeprowadzonym przez etologa Johna B. Calhouna. Nazwał to środowisko myszym Uniwersum dwadzieścia pięć i miało to być utopią. To, co jednak rozegrało się w jego murach, było szokującym zejściem w społeczną dystopię. Upadkiem tak kompletnym, że zmusza nas do zadawania niewygodnych pytań o nasze własne społeczeństwa i naturę wspólnoty. Centralna przesłanka była prosta: usunąć presję i zobaczyć, co się stanie z populacją. Aby zrozumieć szokujący wynik eksperymentu, musimy docenić staranność projektu. Calhoun skonstruował dużą, kwadratową zagrodę o boku około dwóch i pół metra z wysokimi ścianami, których myszy nie mogłyby pokonać. Zagrodę podzielono na szesnaście pomieszczeń z pionowymi tunelami siatkowymi. Każde pomieszczenie miało liczne skrzynki lęgowe dla prywatności i bezpieczeństwa młodych. Architektura zapewniała obfite mieszkanie, ponad teoretyczne potrzeby. Podajniki karmy były stale pełne, zdolne wykarmić tysiące. Zaawansowany system wody gwarantował dostęp w setkach punktów. Temperatura utrzymywana była na komfortowych dwudziestu degratros. Kolonia była chroniona przed drapieżnikami i chorobami. Eksperyment rozpoczął się od czterech zdrowych par. Doskonały genetyczny start. Założyciele eksplorowali, zakładali terytoria i rozpoczęli rozmnażanie. Przy nieograniczonych zasobach warunki były idealne do wzrostu wykładniczego. Wykluczono głód, suszę, choroby i atak zewnętrzny. Pozostały przestrzeń fizyczna i dynamika społeczna. Czysty test gęstości i psychologii. W początkowej fazie wszystko szło zgodnie z planem. Mysia utopia zasługiwała na swoją nazwę. Pierwszych osiem myszy szybko się zaadaptowało. Gniazda i reprodukcja. Pierwsze pokolenie urodziło się w obfitości. Populacja rosła zdrowo. Hierarchię ustanowiono. Samce broniły terytoriów. Samice budowały gniazda i opiekowały się młodymi. Populacja podążała krzywą wykładniczą, podwajając się co pięćdziesiąt pięć dni. Obfitość zasobów eliminowała walkę o jedzenie i wodę.
Przestrzeń do gniazdowania pozwalała utrzymywać prywatność rodzin. Interakcje były funkcjonalne, zaloty, obrona terytoriów, silne macierzyństwo. To był złoty wiek Wszechświata dwadzieścia pięć. Marzenie wydawało się nieuniknione. Gdy liczby przekroczyły kilkaset, sieć tuneli tętniła życiem. Role były zrozumiałe, zasady respektowane. Społeczeństwo działało jak dobrze naoliwiona maszyna. Calhoun zauważył, myszy nie tylko przeżywały, one kwitły. Lecz podwajanie populacji zwiększało gęstość społeczną. Spotkań było coraz więcej, także z nieznajomymi. Niewidzialny przypływ presji rósł, by w końcu przełamać ściany idealnego społeczeństwa. To, co było rajem, wkrótce miało zmierzyć się z potopem chaosu. Punkt zwrotny nastąpił około trzysta piętnastego dnia przy populacji sześćset dwadzieścia. Tempo wzrostu dramatycznie spadło. Czas podwojenia wzrósł do stu czterdziestu pięciu dni. Mimo obfitości jedzenia, wody i miejsc do gniazdowania, społeczeństwo zaczęło się załamywać. Problem tkwił w rozpadzie tkanki społecznej. Prędkość społeczna, tempo interakcji stało się zbyt wysokie. Pierwsze ofiary, role i hierarchie. Dominujące samce, dotąd obrońcy, nie były w stanie utrzymać pozycji. Wyzywane przez morze młodszych bezrolnych samców wpadały w wyczerpanie. Wielu dominujących się poddało, wycofanie, apatia, brak ochrony gniazd i zalotów. Upadek przywództwa przyspieszył rozpad porządku. Samice stały się zestresowane i agresywne. Niektóre nie budowały gniazd, porzucały lub atakowały młode. Śmiertelność noworodków gwałtownie wzrosła. Myszy weszły w behawioralną studnię. Załamanie norm z powodu przeludnienia. Pojawiły się aberracyjne klasy. Wykluczeni samce gromadzili się centralnie, atakując bez prowokacji. Wraz ze wzrostem populacji patologie społeczne nasilały się. Behawioralne szambo stało się nową rzeczywistością. Wyłoniły się nadmiernie agresywne samce, wędrowne gangi, bezsensowna przemoc. Atakowano samice, młode, a także pasywne samce. Pojawił się kanibalizm. Na drugim biegunie samce wycofane jadły, piły, pielęgnowały futro. Fizycznie nieskazitelni, społecznie obojętni, piękni. Samice uwięzione między skrajnościami często porzucały mioty. Nowe pokolenie dorastało bez rodzicielstwa. Rytuały godowe zamarły, piękni nie wykazywali zainteresowania. Śmiertelność niemowląt sięgała ponad dziewięćdziesiąt procent w niektórych obszarach.
Społeczność utraciła zdolność do regeneracji. Nawet przy ponad dwóch tysiącach osobników kolonia stała się faktycznie bezpłodna, zmierzając ku wyginięciu. No cóż, wiadomo, w behawioralnym bagnie wyłoniła się grupa pięknych, głównie samców, ale i niektóre samice. Dorastając w chaosie, nigdy nie nauczyli się zalotów, rodzicielstwa ani interakcji społecznych. Wycofali się, jedli, pili, spali i pielęgnowali futro. Piękno posągowe, ale puste. Ignorowali płodne samice, nie budowali gniazd, nie bronili terytoriów, nie uczestniczyli we wspólnocie. Byli żywi, lecz utracili istotę bycia zwierzęciem społecznym. Sens nie pochodzi z braku walki, lecz z zaangażowania w społeczność. Ich pojawienie się sygnalizowało punkt bez powrotu, generacja pustych skorup. Piękny, nawiedzający symbol upadku utopii. Szczyt populacji osiągnięto pięćset sześćdziesiątego dnia, około dwa tysiące dwieście myszy. Od tego momentu współczynnik urodzeń spadł do zera. Pozostałe myszy były za stare, zbyt agresywne lub apatyczne, by się rozmnażać. Ostatnie udane zapłodnienie około sześćsetnego dnia. Chaotyczna energia ustąpiła letargii, kolonia starzała się i cichła. Ocalali, głównie piękni, trwali w izolowanych rytuałach jedzenia, picia, spania. Utopia stała się mauzoleum. Patologie utrwaliły się. Eksperyment zakończono dnia tysiąc pięćset osiemdziesiątego ósmego. Zostały dziesiątki bezpłodnych osobników. Nie sposób badać losu Uniwersum dwadzieścia pięć bez pytania, co to oznacza dla nas? Widzimy paralele. Obfitość materialna współistnieje z izolacją społeczną i kryzysem zdrowia psychicznego. Nie jesteśmy myszami. Mamy kulturę, rozum, technologię, sztukę, prawo i instytucje. Sedno odkryć. Role społeczne, cel i relacje to biologiczne konieczności, nie luksus. W megamiastach i mediach społecznościowych widzimy echa zlewu. Stres, lęk, agresja, autoabsorpcja cyfrowych pięknych. Społeczeństwo może być bogate w zasoby, a ubogie duchem, sens tworzy wspólnota. Musimy projektować miasta, szkoły i przestrzenie online z myślą o więziach i odporności społecznej. Twórzmy miejsca zachęcające do interakcji, wspierające rodziny i dające poczucie przynależności i celu. Eksperyment przypomina o kosztach moralnych. Dążenie do wiedzy wymaga kompasu etycznego. Bądźmy architektami budynków, gospodarek i społeczności, które pielęgnują relacje. Myszy nie miały wyboru. My mamy przewidywanie, empatię i zdolność zmiany. Zbudujmy świat nie tylko dla przetrwania, ale dla życia pełnego sensu.